Tajemnica Jeziora Turkusowego. Przez Woliński Park Narodowy w kierunku osady Wapnica prowadzi ciekawa krajobrazowa trasa. Osada położona jest między zalesionymi wzniesieniami u stóp Lelowej Góry, stara nazwa słowiańska. W środku wsi rośnie liczący przeszło sześćset lat dąb zwany Prastarym. Na jej skraju rozciąga się urzekające swoim pięknem Jezioro Turkusowe o bardzo wysokich i stromych brzegach, porośniętych krzewami rokitnika. Jesienią, gdy dojrzewają jego owoce, jezioro tonie w płomieniach. Lelowa Góra była świętą górą pogańskich plemion zachodnich Słowian. Stała na niej skromna, niewielka świątynia. Nie kryła w sobie bogatych skarbów, nie posiadała sławnych wróżbitów. Kapłani, a było ich niewielu, zajmowali się odprawianiem modłów, wróżbami, a przede wszystkim leczeniem chorych. Nie było tu świętego czarnego konia, tylko wyrzezany w drewnie posąg Boga Trzygława. Kiedy pierwsi kapłani przybyli na Lelową Górę, a było to bardzo dawno, zaczęli sadzić święte dęby. Dookoła bowiem rozciągały się tylko bukowe bory. Z biegiem czasu rozrosła się wokół góry wielka dąbrowa, z której do dziś przetrwał jedynie dąb prastary, zwany też przez niektórych Słowianinem. Czas mijał, przemijali kapłani, ubywało i przybywało ludzi w maleńkiej osadzie, która przycupnęła u stóp świętej góry. Posąg Trzygława trwał i służył wielu pokoleniom. Nie dochodziły tu wieści z dalekiego świata, nie przybywali obcy ludzie zbrojni w łuki i miecze, by szerzyć gwałt i pożogę. Pewnego razu przywędrowała w tę stronę dziwna białogłowa z dwiema towarzyszkami, prawdopodobnie szukając tutaj schronienia. Widać było, że jest z wysokiego rodu, a obie kobiety opiekują się nią i jej służą. Długą znać odbyły drogę, bo odzież miały starganą i osypaną kurzem. Za nimi dreptał oswojony Mieszko, tak zwano wtedy niedźwiedzie. Białogłowy prowadził stary, choć krzepki jeszcze guślarz o białych włosach i spalonej słońcem pomarszczonej twarzy, w której dziwnym ogniem paliły się czarne, smoliste oczy.
Ominęli bokiem osadę i weszli w las. Sklecili na prędce lichy szałas i rozpalili ognisko. Po skromnej wieczerzy guślarz zostawił Białogłowy pod opieką misia i udał się do świątyni na Lelowej Górze, zapewne po pomoc. Na szczęście dla przybyłych noc była ciepła. W ognisku wesoło trzaskały gałęzie, miś pomrukując ułożył się przed szałasem. Mogły zdrożone odpocząć i ogrzać się. Tak minęła noc. Rankiem z guślarzem przybyła grupka ludzi. Przynieśli ze sobą topory oraz inne narzędzia potrzebne do wyrębu lasu i budowy domostwa. W sakwach i dzbanach trochę żywności. Odtąd codziennie rozlegał się stukot toporów i łoskot padających drzew. Starsze kobiety chodziły do lasu zbierać, co w nim jeszcze pozostało do zebrania, albowiem lato miało się ku końcowi. Guślarz wychodził z szałasu ze wschodem słońca, a wracał o zachodzie. Zawsze przynosił coś w sakwach od dobrych ludzi. A to świeży, pachnący podpłomyk, rybę suszoną czy kawał mięsa. Zdarzało się, że i słodki złocisty plaster miodu. Z tego i z własnych zbiorów oraz datków ze świątyni kobiety warzyły strawę dla wszystkich. Czasami drwale upolowali sarnę lub jelenia. Wtedy guślarz zostawał i oprawiał zwierzynę. Widać, kobiety nie były przyzwyczajone do takiej pracy. Piękna Juno na razie nie robiła nic. Była drobna, blada, delikatna, snadź wychowana w dostatkach, a w dodatku nie czuła się najlepiej. Godzinami leżała na zbitej na prędce ławie, wysłanej skórami. Czasem szła z misiem do boru, zbierała różne zioła i trawy, wiązała je w pęczki, a kobiety zawieszały je na drzewach, by korzystając z pięknej pogody wysuszyć jak najprędzej. Obie, Zenę i Ruwę, były dużo starsze od swojej pani i czule się nią opiekowały. Nareszcie po upływie kilku tygodni dom był gotowy. Starym obyczajem założono wianek z wikliny, a w kąty nasypano orzechów leśnych, bogom na ofiarę. Niech czuwają i bronią od złych mocy.
Domostwo zbudowano z bali, uszczelniając łączenia mchem zmieszanym z gliną. W dachu zostawiono otwór wprost nad paleniskiem znajdującym się w środku izby. Chata była dwuizbowa z przybudówką. Podłoga wyłożona drewnem. Tylko ognisko otoczono kamieniami. Drzwi też były starannie zrobione. Zamiast okien maleńkie otwory w ścianach, które później zasłaniano skórami. Pracą kierował guślarz. Widać, bywały po świecie, gdyż chata różniła się od wszystkich innych w tej okolicy. Zanim zapłonął na nowym palenisku pierwszy ogień, guślarz sprowadził kapłanów, którzy odprawili święte modły, położyli żagiew przyniesioną ze świątyni, sypnęli garść kadzidła i ulali trochę miodu bogom na ofiarę. Teraz, kiedy kobiety miały własny dach nad głową, dookoła usypano wał ziemny, niewysoki co prawda, ale wzmocniony drewnianymi palami dla ochrony przed dzikim zwierzem. We wnętrzu ustawiono stoły i ławy. Postarano się o więcej naczyń i garnków do warzenia strawy. Powoli ludzie z osady przyzwyczajali się do obcych. Zdarzało się, że czyjaś ręka położyła pod płomyk garnek krup lub mąki, kawałek mięsiwa lub szmat płótna. A kiedy ziemię ścisnęły mrozy, a słońce tylko na krótko ukazywało się na niebie, pewnym późnym popołudniem zajechał na Lelową Górę ładowny wóz zaprzężony w dwa rogate woły. Ludziom nie zdało się to dziwne, ktoś mógł przysłać dary do świątyni. Tymczasem wozem przyjechał guślarz i dwaj obcy. Odjechali nocą. Od tej chwili białogłowy poweselały. Przybyło skór miękkich, ciepłych szat, żywności i wiele innych niezbędnych do prowadzenia gospodarstwa domowego drobiazgów. Guślarz częściej przebywał w domostwie, wygrzewając przy ognisku swoje stare kości. Do świątyni chodził tylko wtedy, gdy kapłani sami go wzywali. Najczęściej zanosił im zioła uzbierane latem przez Juno. Były to zioła lecznicze i kadzidła do wróżby. Tak minęła szczęśliwie niezbyt zresztą ostra i długa zima. Las rozszumiał się wiosną. Miękkie wiatry niosły jej zapach potężniejący z dnia na dzień. Wystrzeliły w górę trawy i leśne paprocie. Gałęzie drzew pokryła delikatna zieleń.
Rozśpiewały się ptaki. Leśna chatka utonęła w borze, ukryła w wiosennej zieloności, że i trudno ją było odszukać. Tak w osadzie, jak i chacie przybyszów, życie toczyło się jednostajnie, spokojnie. Pewnego razu przerażająca wieść spadła na osadę, jak stado kruków, rozszarpując spokój jej mieszkańców. Oto nagle, na krótki czas przed sobótkowym świętem, wyschło źródełko na Lelowej Górze, przed posągiem boga Trzygława. Kapłani upatrywali w tym jakowychś czarów czy kary bogów. Cóż mówić o innych. Dzień w dzień palono święte ognie, składano ofiary, odprawiano modły. Źródło pozostało nadal martwe. Zrodził się zły szept i jak robactwo rozpełznął się wśród wszystkich mieszkańców osady. To obcy! To z winy obcych z leśnej chaty, nad którymi ciąży klątwa. To ich wina. Rozgorączkowany tłum zgromadził się wokół świątyni i szukał rady u kapłanów. Uspokójcie się, mówili kapłani. Co te białogłowy mają wspólnego z naszym źródełkiem? Same doznały wielu krzywd od ludzi. A jak wiecie, żyją bogobojnie, nikomu krzywdy nie czyniąc. Wadzą to wam w czym? Powiedzcie. Zamilkli na chwilę, ale wnet z tłumu wysunął się starzec i rzekł. Żądamy, aby je sprowadzić tutaj na Świętą Górę. Niech przysięgną na bogów, że nie mają nic wspólnego ze złymi mocami. W przeciwnym razie należy je ukarać. Kapłani próbowali przeciwstawić się tym żądaniom. Nagle niezauważony dotąd przez nikogo guślarz przepchnął się przez tłum i stanął przed kapłanami. Niechaj się stanie, jako rzekli, powiedział. Chociaż przysięgam na wszystkich bogów, że nie one są winne, ale wy, co w sercach chowacie podejrzliwość, złość i chciwość. Oto idą. Rzeczywiście, trzy białogłowy zbliżały się powoli do świątyni. Tłum zamarł ze zdumienia. Juno szła pierwsza, ubrana w skromną, bez żadnych ozdób białą szatę, z rozpuszczonymi włosami i wiankiem dziewiczym na głowie. Pokłoniła się nisko kapłanom, rzuciła garść ziela na ognisko i rzekła. Chcieliście od nas zaklęć, że to nie z naszej winy wyschło źródełko. Cóż znaczą przysięgi, skoro w sercach waszych krzewi się niewiara? Skoro nikomu nie ufacie i nie szukacie winy w sobie, jeno w drugich. Ale bogowie są łaskawi, umieją przebaczać. W noc sobótkową wytryśnie wam źródło. Będzie ono tak duże i piękne, że sława jego rozejdzie się daleko.
Świątynia na Lelowej Górze będzie odwiedzana przez wielu pątników. Wielu ludzi przeminie, Dąbrowa przeminie, a źródło wasze pozostanie. Kobiety skłoniły się nisko i odeszły. Razem z nimi powlókł się guślarz. Kapłani stali w wielkim zdumieniu. Tłum powoli opuszczał święty gaj. Kobiety i guślarz wracali w milczeniu. Kiedy weszli do leśnej chaty, pierwsza ozwała się Juno. Nadeszła w moim życiu ważna chwila. Muszę spełnić daną obietnicę. A bogowie mi w tym pomogą. Jeśli chcecie, możecie tu pozostać. Ja opuszczę to miejsce. Takie bowiem jest moje przeznaczenie. Zene i Pruwe milczały, pogrążone w smutku, natomiast guślarz odezwał się w te słowa. Bogowie i kapłani powierzyli mi opiekę nad tobą, albowiem byłaś wielką kapłanką. Nie chciałaś oddać swego dziewiczego wianka najmożniejszemu z możnych, nie chciałaś złamać ślubów danych Trzygławowi. Zatem odejdźmy stąd wszyscy. Kobiety przytaknęły w milczeniu. Do sobótkowej nocy, powiedziała Juno. Nadeszła oczekiwana noc. Kiedy kapłani rozpalili pierwsze ognie, a tłum otoczył świątynię, nagle u stóp Lelowej Góry wytrysnął strumyk wody i szybko zaczął rozlewać się daleko, aż ku osadzie. Na oczach zebranego ludu powstało niemałe źródełko, ale duże, urocze jezioro. Woda w nim była koloru turkusowego. Takiego koloru oczy miała tajemnicza Juno, która dopełniła swej obietnicy. Na jej pamiątkę kapłani nazwali jezioro Turkusowym. Uradowani ludzie pobiegli do leśnej chaty, aby podziękować za cud. Ale chata była pusta. Wszyscy jej mieszkańcy odeszli. Pozostawili sprzęty i odzież, wszystko, co posiadali.